Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Po pierwsze chciałem podziękować przewodniczącemu Wojciechowi Jasińskiemu, przewodniczącemu Konfederacji Pracy OPZZ w tym zakładzie w Solarisie za to, że nas dzisiaj tutaj gości. Witam Państwa na tej interwencji Piotra Ikonowicza, kandydata Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy na stanowisko Rzecznika Praw Obywatelskich i witam także posłów. Proszę Państwa, stoimy tutaj dzisiaj, ponieważ upominamy się o prawa pracownicze, upominamy się o to, o co Piotr Ikonowicz walczy od dekad. Walczył jeszcze w okresie PRL-u, wtedy był internowany, podczas gdy wielu bohaterów tamtych dni zostawiło barykady i przesiadło się do ministerialnych limuzyn. Piotr pozostał na polu walki i nigdy nie przestawał walczyć i upominać się o tych, których system zostawił w tyle, o tych, których trzecia RP potraktowała niesprawiedliwie. I dzisiaj przebywamy tutaj razem z przedstawicielami, przedstawicielkami Klubu Parlamentarnego Lewicy i Piotrem Ikonowiczem, aby właśnie o te osoby się upomnieć. I poproszę pierwszego o zabranie głosu przewodniczącego OPZZ Konfederacja Pracy Wojciecha Jasińskiego.
Dzień dobry Państwu. W lutym tego roku nasza organizacja zakładowa otrzymała informację o zamiarze zwolnienia grupy pracowników i w związku z tym zawiadomieniem podjęliśmy działania, których celem było zachowanie tych pracowników w zakładzie pracy. Otóż naszym statutowym obowiązkiem jest w takich przypadkach skonsultowanie się z takim pracownikiem, który jest zagrożony zwolnieniem, wyjaśnienie sprawy i zajęcie w takiej sytuacji stanowiska. Myśmy to uczynili. Podjęliśmy również rozmowy z przedstawicielami spółki, ażeby tych pracowników nie zwalniać. W trakcie rozmów telefonicznych, bezpośrednich, również tutaj miała miejsce wymiana korespondencji, dowiedzieliśmy się, że jednak spółka ma zamiar dotrzymać słowa i rozstać się z tymi pracownikami. Przynajmniej tutaj była mowa o jednym. Natomiast jeśli chodzi o pozostałych, nie było tutaj jakiejś zdeklarowanej odpowiedzi ze strony spółki. Dlatego zdecydowaliśmy się tą sprawę upublicznić. Efekt był taki, że została ta informacja opublikowana w mediach ogólnopolskich. Następnie sprawą zajęła się obecna tutaj posłanka Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, która podjęła interwencję poselską. Okazuje się, że po miesiącu czasu od tej interwencji spółka nie dała żadnej odpowiedzi pani poseł.
Również organizacja zakładowa nie dostała żadnej odpowiedzi, czy ci pracownicy w dalszym ciągu pozostaną w pracy, czy nie. Co prawda do dzisiaj jeszcze nikt z tych ludzi nie został zwolniony, natomiast nie wiemy, czy to nie nastąpi w przyszłości. Nas w tej całej sprawie zbulwersowało najbardziej to, że dotyczyło to osób, którym pogorszył się stan zdrowia. Przede wszystkim takim najbardziej rzucającym się w oczy przypadkiem był przypadek pracownika, który w październiku zachorował na COVID, leczył się przez kilka tygodni, następnie pojawiły się powikłania pokowidowe, więc przez okres od końca października do lutego nie było go w pracy. I w tym momencie spółka podjęła decyzję, żeby z tym pracownikiem się rozstać. Dla nas to jest niepojęte, dlatego że w sytuacji, kiedy cała planeta walczy od ponad roku z epidemią, spółka podejmuje decyzję, czy zamierza zwolnić pracownika, który właśnie zachorował w wyniku tej epidemii. My nie możemy się na to zgodzić i dlatego podjęliśmy nasze działania i dlatego dzisiaj tutaj się spotykamy. Nie był to, powiedzmy, że tak powiem, jedyny przypadek, dlatego że tych przypadków było kilka. Mówimy tutaj o pracownikach, którzy mieli choroby przewlekłe, o pracowniku, który leczył się w szpitalu, później z tego powodu miał złe wyniki, w związku z tym nie mógł dalej w dalszym ciągu kontynuować pracy. Był przypadek pracownika, który miał wypadek w domu, poważnie złamał obojczyk z przemieszczeniami, do tej pory się leczy. Uważamy, że w takich przypadkach firma powinna jednak podchodzić zupełnie inaczej do decyzji o zwolnianiu pracowników z pracy. Tym bardziej, że choroba może się przytrafić każdemu z nas. Nikt z nas tutaj nie jest w jakiś sposób uprzywilejowany. To się może przytrafić każdemu z państwa, tak? Więc uważam, że w tym przypadku duży problem stanowi również kodeks pracy, który jest na tyle dziurawy, że pozwala na dowolną interpretację przepisów i później zdarzają się tego typu sytuacje jak teraz. Ja dziękuję.
Poproszę o zabranie głosu Piotra Ikonowicza.
Witam Państwa, bardzo się cieszę, że jesteście Państwo tutaj tak licznie. Myślę, że to jest jedna z zalet tej mojej kampanii na Urząd Rzecznika Praw Obywatelskich, że Państwo w tak licznym gronie postanowili wysłuchać przedstawiciela związków zawodowych. To jest pewien ewenement. Na ogół głos związkowców nie jest w Polsce słyszalny, tak jak głos pracowników nie jest słyszalny. W ramach pandemii dowiadujemy się o wszystkich możliwych cierpieniach przedsiębiorców, a tak jakby w Polsce nie było pracowników. Otóż w Polsce jest 16 milionów ludzi pracy najemnej, a przedsiębiorców, łącznie z tymi drobnymi, jak jest milion, to wszystkie pieniądze, większość to jest ukryte bezrobocie.
Chcę powiedzieć, że bardzo dużo ludzi teraz się do mnie zgłasza właśnie z takimi sprawami, bardzo dużo środowisk pracowniczych. Mamy pandemię i troską każdego odpowiedzialnego pracodawcy powinno być przekonywanie pracowników, że jeżeli tylko poczują się gorzej, to powinni raczej zostać w domu. Bo pracownik na przykład zakażony COVID-em stanowi rodzaj broni masowego rażenia biologicznej, bo on zaraża pół załogi. Tu są duże grupy ludzi w takim zakładzie. Tymczasem jaki sygnał idzie z tej próby zwolnienia chorych? Idzie sygnał, lepiej nie chorować. Przecież jednym z powodów, dla których w Polsce mamy trzecią falę pandemii, a w zeszłej doby umarło prawie 1000 osób, jest to, że ludzie ze strachu przed zwolnieniem z pracy, mimo że się źle czują, to idą do roboty, bo nie chcą tej roboty stracić. I ta nasza interwencja dzisiaj byłaby i tak potrzebna, gdyby nie było COVID-u. Bo zwalnianie chorych to jest jakaś Sparta. To może zaczniemy kaleki zrzucać ze skały, bo to jest na tej zasadzie, że to jest zakład dla zdrowych, a chorzy precz. Tak? No tak nie może być, ludzie chorują i trzeba to uszanować. Natomiast szczególnie w tych warunkach pandemii nasza interwencja jest konieczna, bo wszyscy jedziemy na jednym wózku, wszyscy chcemy jako społeczeństwo, jako naród przeżyć tą tragedię, a egoizm i krótkowzroczność pracodawców, którzy straszą zwolnieniem za zwolnienia lekarskie, czyli za bycie chorym, roznosi się pewną falą wśród załogi i w ogóle wśród pracowników w kraju. I oni dostają dodatkowy wzmacniający sygnał, że niebezpiecznie jest chorować, ale nie dlatego, że się innych zakazi, tylko dlatego, że jak się nie pójdzie do pracy, to się straci zatrudnienie. A wiadomo, że wraz z pandemią nadchodzi kryzys i może wzrastać i rośnie częściowo bezrobocie. Ja chcę też powiedzieć, że ja jestem związkowcem ze starej Solidarności. Demokrację w Polsce wywalczono na bazie hasła żądania wolności związkowych, pluralizmu związkowego, prawa do zrzeszania się w związki zawodowe i działania w związkach zawodowych. Oto cały kraj strajkował w sierpniu 80 roku. I niedawno zostałem wezwany przez panią prokurator z Instytutu Pamięci Narodowej, żebym zeznał na okoliczność zbrodni przeciwko narodowi polskiemu, jaką było utrudnianie działalności związkowej w Solidarności mojemu koledze z PPS-u i Solidarności Andrzejowi Kowalskiemu w zakładach Polar we Wrocławiu.
Zbrodnia wprawdzie była nieduża, bo tylko go wzywano na zakładowy SB, a nawet mu nie obcięli premii. Ale ja zadałem pytanie pani prokurator. Kiedy stało się tak, że utrudnianie działalności związkowej przestało być zbrodnią przeciwko narodowi polskiemu? Bo od tego czasu broniłem jako prawnik w sądach pracy bardzo wiele osób, które zwolniono właśnie za działalność związkową. I z czym mamy do czynienia tutaj w Solarisie? Dokładnie właśnie z utrudnianiem działalności związkowej. Mało! Z próbą zastraszenia działaczy związkowych, którzy ujawnili fakt, że dyrekcja chce zwolnić ludzi tylko dlatego, że chorują. Otóż zagrożono tym związkowcom odpowiedzialnością cywilnoprawną i odpowiedzialnością karną za ujawnienie tej wielkiej tajemnicy, jaką jest straszenie zwolnieniami. Bo raptem się okazało, że zwolnienie pracownika z powodu choroby to jest jakaś tajemnica handlowa. To jest bzdura, to jest kłamstwo i to jest podłość i to jest skrajna nieodpowiedzialność. W związku z czym my tutaj przyszliśmy po pierwsze bronić nas wszystkich i naszego zdrowia publicznego przed tak nieodpowiedzialną postawą pracodawców, a po drugie bronić tej elementarnej wolności, o którą walczyło moje pokolenie, pokolenie Solidarności, czyli wolności do działalności związkowej. Ponieważ nikt z nas nie jest dżentelmenem w takim sensie, w jakim dżentelmeni występują w Wielkiej Brytanii. Otóż brytyjska koncepcja dżentelmena to jest człowiek, który nie musi zarabiać na swoje utrzymanie. To jest dżentelmen. Otóż nikt z nas nie jest dżentelmenem, chyba że ktoś z Państwa. I mamy za to 16 milionów niedżentelmenów, ludzi pracy najemnej, a reszta albo będzie pracować, albo już pracowała. Jest na zasłużonej emeryturze, chociaż wielu emerytów też jest zmuszonych dorabiać. Tak więc mamy pełne ręce roboty. Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, posłanka Lewicy, przedstawi Państwu list, w którym zwrócimy się do obecnie jeszcze urzędującego Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara z prośbą o interwencję, bo to jest klasyczna sprawa dla rzecznika.
I poproszę o zabranie głosu posłankę Agnieszkę Dziemianowicz-Bąk, która zajmuje się tą sprawą i ją prowadzi w imieniu Lewicy od początku. Proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Z danych Sanepidu przytaczanych przez ministra zdrowia Adama Niedzielskiego wynika, że nawet 50% zakażeń koronawirusem powstaje w zakładach pracy. 50% zakażeń. Połowa chorób choroby COVID-19 pojawia się dlatego, że w zakładach pracy brakuje dostatecznych względów bezpieczeństwa, że osoby chore, że osoby, które widzą, że mają objawy, bojąc się utraty pracy, bojąc się utraty części wynagrodzenia z powodu zwolnienia lekarskiego, mimo wszystko decydują się na przyjście do pracy. To jest sytuacja, która ewidentnie pokazuje, jaki problem mamy z prawem pracy, z bezpiecznymi warunkami pracy, z prawami pracowniczymi w Polsce. Ale to jest też sytuacja, która pokazuje, że nigdy nie uporamy się dostatecznie z koronawirusem, z pandemią, z epidemią w Polsce, jeżeli nie uporamy się z patologiami rynku pracy. Nie może być tak, że pracownik, kiedy zachoruje, to czuje się winny. Choroba to nie wina, nie wolno za nią karać. Ani odpowiedzialnością karną czy cywilną, ani odpowiedzialnością ekonomiczną, grożąc utratą pracy wobec pracownika. Ja podjęłam tą interwencję w sprawie zakładu pracy Solaris, w sprawie gróźb zwolnień z powodu absencji chorobowej 5 marca. Od tamtego czasu niestety nie uzyskałam odpowiedzi na wystosowaną interwencję do kierownictwa tego zakładu pracy. Organizacja związkowa także nie usłyszała deklaracji, że firma odstąpi od zamiarów zwolnienia pracowników, którzy przebywali na zwolnieniach chorobowych. To, z czym spotkała się organizacja związkowa w tym zakładzie, to groźby wejścia na drogę prawną, dlatego tylko, że związek zawodowy upomina się o pracowników zatrudnionych w tym zakładzie. To jest sytuacja niedopuszczalna. Jesteśmy tutaj dzisiaj też dlatego, żeby jasno powiedzieć, że prawa pracownicze to są prawa obywatelskie, że działalność związkowa, prawo do zrzeszania się w związkach zawodowych, do prowadzenia działalności związkowej to jest prawo obywatelskie. I jako prawa obywatelskie muszą być strzeżone przez Rzecznika Praw Obywatelskich. Jestem przekonana, tak jak cały klub Lewicy, który zdecydował się wystawić kandydaturę Piotra Ikonowicza na ten urząd, że Piotr Ikonowicz będzie jako Rzecznik Praw Obywatelskich gwarantem ochrony praw pracowniczych, prawa do działalności związkowej jako praw obywatelskich. Ale nie chcemy tracić czasu. Nie chcemy czekać, aż Piotr Ikonowicz zostanie Rzecznikiem Praw Obywatelskich, a nie mam wątpliwości, że byłby rzecznikiem znakomitym. Dlatego wspólnie z Piotrem Ikonowiczem już dzisiaj składamy pismo do urzędującego Rzecznika Praw Obywatelskich Adama Bodnara z wnioskiem o podjęcie postępowania wyjaśniającego w zakładzie pracy w Solaris. Postępowania wyjaśniającego dotyczącego dwóch kwestii. Po pierwsze, gróźb zwolnienia z powodu choroby. Po drugie, utrudniania działalności związkowej, do jakiego mogło dojść właśnie w tym zakładzie. Apelujemy do pana rzecznika Adama Bodnara, żeby zajął się tą sprawą niezwłocznie. Każdy dzień zwłoki, każdy dzień niepewności załogi, niepewności pracowników co do tego, czy utrzymają swoją pracę, czy też ją stracą w wyniku choroby, to jest stwarzanie zagrożenia dla zdrowia i życia samych tych pracowników, ale także ich środowiska, ich współpracowników i ich rodzin. To jest stwarzanie zagrożenia dla zdrowia publicznego. Dziś, u szczytu trzeciej fali pandemii, powinniśmy jasno i solidarnie mówić wszystkie ręce na pokład. Niezależnie od tego, czy ktoś jest pracownikiem, pracodawcą, przedsiębiorcą, urzędnikiem, ministrem, politykiem, posłem czy kimkolwiek innym, wszyscy powinniśmy każdego dnia dbać o to, żeby wirus w końcu był w odwrocie. Nie zrobią tego zaklęcia premiera Morawieckiego. Może zrobić to tylko dobre prawo, solidarne działanie, przestrzeganie bezpiecznych, higienicznych warunków, przestrzeganie bezpieczeństwa w zakładzie pracy, no i nie zastraszanie pracowników, że jeżeli tak się zdarzy, że zachorują, to tą pracę stracą. Jako klub Lewicy złożyliśmy także projekt ustawy, który zmienia przynajmniej na czas pandemii kodeks pracy. Chcemy zawieszenia tych przepisów, które pozwalają zwalniać w tej chwili za chorobę. Projekt czeka w Sejmie, jest możliwy do procedowania w każdej chwili i apelujemy do pani marszałek Witek, żeby włączyła go do porządku obrad już na najbliższym posiedzeniu Sejmu. Jeżeli nie uporamy się z chorobą w zakładach pracy, nie uporamy się z pandemią nigdy. Dziękuję.
Dziękuję i proszę o zabranie głosu posłankę z Poznania, Katarzynę Ueberhan.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, jako posłanka z okręgu poznańskiego, z tego tutaj właśnie miejsca, z tego okręgu, z dużym smutkiem, z przykrością zapoznałam się z doniesieniami medialnymi informującymi o sytuacji w zakładzie Solaris. Jest to dla mnie tym bardziej przykre, że jako rodowita poznanianka bardzo wiele lat temu miałam możliwość poznać osobiście przeurocze małżeństwo państwa Olszewskich, ówczesnych właścicieli, do niedawna właścicieli tej firmy. To była firma prowadzona przez małżeństwo, firma rodzinna wtedy jeszcze, która się dopiero rozwijała, ale która postawiła sobie ambitne cele I bardzo wysokie standardy. W 2018 doszło do zmiany właścicielskiej w tutejszej firmie. Przejęli ją nowi właściciele, ale z tego miejsca wyrażam dużą nadzieję i apeluję, żeby ci nowi właściciele, nowy zarząd, nowa dyrekcja stanęła na wysokości zadania i dorównała tym wysokim standardom, które postawiła sobie dawno, wiele lat temu ta firma. Firma, która się do tej pory cieszyła bardzo dobrą opinią, która robiła bardzo wiele dla swoich pracowników, że chociażby wspomnę o przedszkolu dla dzieci zatrudnionych tutaj osób. Dlatego wierzę, że ta sprawa zostanie wyjaśniona, że do tych zwolnień, do tej całej sytuacji nie dojdzie, że tak jak w rodzinie zostanie tutaj podjęty dialog. Też jako była przedsiębiorczyni ze smutkiem patrzę na takie sytuacje, w których pracodawcy i pracownicy są postawieni po dwóch stronach barykady i toczą ze sobą wojnę, zamiast spróbować toczyć dialog. Dlatego też czekam, mam nadzieję, że doczekamy się na oficjalne stanowisko i odpowiedź tutaj dyrekcji Solaris na wystosowaną do nich interwencję. Brak odpowiedzi sprawy nie załatwi. Ta sprawa nie zniknie. Trzeba usiąść i porozmawiać. W czasach pandemii jest to tym bardziej ważne, by wzajemnie współpracować, by wzajemnie siebie troszczyć, by być solidarnymi. I to dotyczy nas wszystkich, ludzi, ale też pracodawców i pracowników. Zaapeluję o solidarność i empatię. Bez wspólnej troski pracowników o swoje miejsca pracy, ale przede wszystkim pracodawców o to, co najważniejsze w firmie, czyli pracowników, ludzi, nigdy nie wyjdziemy z tej pandemii, nigdy sobie nie poradzimy z tym problemem, a koszty, które podniesiemy, które poniesiemy jako społeczeństwo, będą z kosztami dużo większymi niż koszty naszego zdrowia. Dlatego z tego miejsca raz jeszcze apeluję o dialog, apeluję o odpowiedź i wierzę w to, że dyrekcja dorośnie do tych wysokich standardów do tej pory przez tą firmę prezentowanych, a cała sytuacja zostanie wyjaśniona i na korzyść pracowników sytuacja zostanie rozwiązana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie i proszę o zabranie głosu posła Lewicy Tadeusza Tomaszewskiego.
Szanowni Państwo, znam pana Piotra Ikonowicza od wielu lat. Miałem zaszczyt przez dwie kadencje pracować z nim w parlamencie. To człowiek ogromnie zaangażowany. Całym swoim życiem udowodnił, że będzie rzecznikiem praw obywatelskich wszystkich Polek i Polaków, ale w szczególności będzie bronił tych, którzy są zagrożeni wykluczeniem społecznym, którzy nie mają znajomości w elitach władzy. To przeciwstawienie kontrkandydata prawicy, pana posła Bartłomieja Wróblewskiego. On będzie rzecznikiem elit władzy, tych z Nowogrodzkiem i tych od premiera. Stąd alternatywa. Alternatywa pana Piotra Ikonowicza zgłoszona przez klub poselski Lewica. Dzisiaj tutaj wiele mówimy o ochronie miejsc pracy, o ochronie ludzi przed utratą zarobków z powodu pandemii. My nie czekamy. Jako klub poselski Lewica w zakresie ochrony miejsc pracy zgłosiliśmy projekt ustawy, który przewiduje możliwość otrzymania refundacji z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych do 75% wynagrodzenia, nie więcej niż właśnie te 75% średniej. Po drugie, zgłosiliśmy również projekt ustawy o świadczeniu kryzysowym, który mówi, że w okresie 3 miesięcy będzie można otrzymać tą pomoc z Funduszu Pracy w wysokości 80% najniższej płacy. I po trzecie, ta kwestia, która jest związana z ochroną dochodów w związku z utratą zdrowia, czyli 100-procentowy zasiłek chorobowy. Ostatnia nasza inicjatywa, zgłoszenie do premiera przez posłanki Lewicy propozycji, aby ten zasiłek opiekuńczy w związku z opieką nad dziećmi, dlatego że są zamknięte szkoły i przedszkola, wynosił 100%. To są rzeczywiste działania. Człowiek jest najistotniejszy i trzeba chronić jego miejsce pracy i zdrowie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszam do zadawania pytań, jeżeli macie Państwo jakieś.
Ja bym chciała od razu dopytać, i to pewnie pana ze związku, o jakiej grupie osób, które miałyby być zwolnione, mówimy?
Mówimy tutaj, w tym przypadku mówimy konkretnie o 5 osobach. No, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja chciałabym zapytać pana Piotra Ikonowicza jako kandydata na Rzecznika Praw Obywatelskich. Czy wierzy pan, że jest pan w stanie przekonać do swojej kandydatury większość sejmową, tak żeby faktycznie tym rzecznikiem zostać? I prosiłabym w miarę możliwości o odpowiedź do mikrofonu.
Ja wielokrotnie apelowałem, żeby podczas głosowania panie i panowie posłanki, panie i panowie senatorowie odłożyli na chwilę legitymacje partyjne i zagłosowali sercem. Myślę, że jeżeli zagłosują sercem, to mam szansę.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.